Zdaje się, że jako pierwszy na świecie odkryłem prawdziwą tożsamość krwawego wilka w pierwszych minutach rozgrywki w Diablo cztery. Zadanie nie było proste, ale posiadanie odpowiednich ksiąg doprowadziło mnie do wszystkich odpowiedzi. W sieci padło kilka ciekawych sugestii, wedle których może nim być sam Diablo, Tyrael bądź Deckard Cain. Ale czy to prawda? Ja jestem Siomer i zapraszam do analizy wątku fabularnego w Diablo cztery. Fabuła Diablo cztery rozpoczyna się od intra opracowanego na silniku gry, w której lektorem jest Lorath Nahr. To Horadrim, którego poznaliśmy w zwiastunie Diablo trzy Reaper of Souls i który później towarzyszył nam podczas kampanii fabularnej. Jest też jedynym, który przetrwał atak Malthaela na ukryty grobowiec, z którego wykradziono czarny kamień dusz.
Go! Go! Find the Nephilim!
Intro prezentuje wędrówkę głównego bohatera przez strzaskane szczyty, krainy, której pierwowzorem artystycznym stały się Karpaty, które znajdują się w kilku krajach Europy, w tym również w Polsce. W trakcie wędrówki koń bohatera ucieka i zostaje dosłownie zarżnięty, a w tle słychać jest tajemnicze szepty. W międzyczasie za plecami bohatera przebiega sylwetka wilka, a w nocy, gdy nasza postać chowa się w jamie i próbuje przetrwać mróz, we śnie doznaje wizji. To właśnie wtedy widzimy potężnego wilka, który na zakrwawionym ryju ma dziwne symbole. To one są wskazówką, która pozwoli nam rozgryźć jego tożsamość. Jeśli jeszcze mnie oglądasz, serdeczna piona dla ciebie. Mam nadzieję, że zostaniesz na dłużej. A jeśli materiał Ci się podoba, zostaw proszę łapkę w górę, subskrypcję i dzwoneczek, aby nie umknęły Ci kolejne filmy na tym kanale. A wracając do tematu. Dlaczego tożsamość wilka jest ważna? W trakcie rozgrywki w pierwszym akcie wilk pojawia się jeszcze raz. W rozmowie z bohaterem twierdzi, że jest wodzony za nos przez Horadrima. W późniejszym dialogu twierdzi, że postać zamarzłaby na śmierć, gdyby nie on, oraz że chce nam pomóc w powstrzymaniu Lilith, po czym przenosi nas bezpośrednio do miejsca, w którym odnajdujemy zagubioną dziewczynkę z jednej z misji. Zakrwawiony wilk będzie najpewniej towarzyszył nam w kilku miejscach w trakcie trwania całej kampanii, dlatego warto sprawdzić, kto to jest. I w tym momencie ponownie wracamy do symbolu na jego pysku. Jeśli oglądaliście trochę filmów o zjawiskach nadprzyrodzonych, takich jak Supernatural, zapewne kojarzycie różnego rodzaju słowa runiczne lub pieczęci, które służą do uwięzienia demona. W swoich poszukiwaniach poszedłem tym tropem, który ostatecznie doprowadził mnie do książki o nazwie Księga Adrii, wydanej w dwa tysiące osiemnastym roku. Książka jest oficjalnym bestiariuszem gry, w którym poznajemy historię i opis wielu potworów i demonów istniejących w świecie Sanktuarium oraz historię antagonistki. Książka pełna jest również różnego rodzaju pieczęci, więc zacząłem wertować strona po stronie. Moje poszukiwania zatrzymały się na pierwotnych złych, sekcji poświęconej najpotężniejszym demonom, którzy zrodzili się z głów mitycznego Tathameta. Na ekranie po lewej stronie widzicie aktualnie symbol na czaszce wilka, natomiast po prawej stronie pieczęć runiczną, którą Adria zastosowała do uwięzienia demona w czarnym kamieniu duszy z Diablo trzy. Zainteresowanych zakupem księgi Adrii odsyłam do Amazona.
Link znajdziecie teraz w prawym górnym rogu i w opisie do tego filmu. Pieczęć ta odpowiada za ściągnięcie duszy demona do naczynia, którym w tym przypadku był wilk. A oficjalnie jest nim pan nienawiści Mefisto, nie Diablo, ani też Belial, jak co niektórzy mogli sądzić. To właśnie najinteligentniejszy z Mrocznej Trójcy ma cel, aby pomóc nam powstrzymać Lilith. Ale jednocześnie w moim umyśle zapala się czerwona lampka. Skoro to jest Mefisto, który wie, że jego własna córka chce albo zniszczyć piekło, albo nad nim zapanować, niszcząc wszystkie demony, włączając w to swojego ojca i wujostwo, podejrzewam, że próby szkalowania Horadrimów mogą mieć wpływ na dalszy rozwój wydarzeń w grze. Jak będzie, tego dowiemy się dopiero w czerwcu, gdy poznamy kolejne wątki fabuły. Jeśli jednak chcecie poznać co nieco już wcześniej, odsyłam do mojego innego filmu sprzed kilku miesięcy. Zaprezentowałem tam zrzuty ekranów z przecieku cinematików fabularnych, podczas których omówiłem to, czego można się spodziewać po fabule. Link do tego materiału prezentuję teraz w prawym górnym rogu. A na dziś tylko tyle. Mam nadzieję, że rozwiązanie tej zagadki zaczęło układać wam w głowach, jak może zostać poprowadzona fabuła w Diablo cztery. Ja tymczasem się z wami żegnam. Materiał serwował wam Siomer z portalu blizzplanet kropka p l.